Łukasz Karpiel, P C H dwadzieścia cztery T V. Spod Trybunału Konstytucyjnego jest z nami pan prezes Ordo Iuris, pan mecenas Jerzy Kwaśniewski i prosimy o komentarz do decyzji Trybunału Konstytucyjnego. Przesłanka eugeniczna niezgodna z konstytucją. Co to oznacza, panie mecenasie?
Wysłuchaliśmy całkowicie przełomowego rozstrzygnięcia Trybunału Konstytucyjnego. Trybunał orzekł tak dalece, jak tylko mógł orzec. Bez jakichkolwiek zastrzeżeń stwierdza jednoznacznie, że wszelka próba dyskryminowania dzieci w prenatalnym okresie ich rozwoju, dzieci chorych, podejrzanych o chorobę, podejrzanych o niepełnosprawność, jest sprzeczna z konstytucyjnym standardem ochrony życia. Można było sobie wyobrażać bardzo wiele orzeczeń pośrednich, próbujących dokonywać selekcji, dzielenia tej grupy. Nie, mamy jednoznaczne orzeczenie, które na mocy postanowień konstytucyjnych, orzeczenia konstytucyjnego, a zatem z mocą znacząco większą niż ustawa, wprowadza w Polsce równość ochrony dzieci zdrowych i chorych i podejrzanych o chorobę w okresie prenatalnym. Od chwili ogłoszenia tego wyroku w Rzeczypospolitej każde dziecko nienarodzone będzie chronione. Pozostają dwa wyjątki ustawowe, aborcyjne, wyjątek czynu zabronionego, wyjątek ochrony życia, zdrowia matki, ale jak doskonale wiemy, w skali aborcji dokonywanych w Polsce jest to margines i najbliższe lata przyniosą nam tysiące ocalonych ludzkich istnień dzięki dzisiejszemu orzeczeniu Trybunału. Trzeba dodać, że orzeczeniu podjętemu niemal jednogłośnie, mamy tylko dwa głosy odrębne. Trybunał orzekał w pełnym składzie. To jest najwyższy autorytet konstytucyjny zatem. Co więcej, jednolite były głosy nie tylko posłów wnioskodawców, ale także przedstawicielki Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej, pani poseł Bartuś, ale również przedstawicieli Urzędu Prokuratorskiego, którzy w doskonałych słowach ujęli ochronę życia jako element rozwoju praw człowieka, wskazując na to, że nie może, nie można pozwolić na to, by rozwój medycyny i rozwój diagnostyki wyłączał kolejne grupy dzieci nienarodzonych spod ochrony życia tylko dlatego, że możemy zdiagnozować ich chorobę. Ale także prokuratorzy wskazali na to, że wraz z rozwojem systemu praw człowieka trzeba pod ochronę tego systemu wkładać, wprowadzać kolejne grupy, nawet pomimo oporowi beneficjentów ucisku. To doskonała argumentacja, która oczywiście przejmuje bardzo wiele wątków argumentacji środowisk radykalnych, lewicowych i pokazuje, że z tej perspektywy dzieci poczęte również są grupą uciśnioną, którą po prostu trzeba tą ochroną objąć.
A, bo nie, nie wszyscy są zaznajomieni z systemem państwa, systemem prawnym Polski. Czy to oznacza, że tym się jeszcze będzie musiał Sejm zajmować, czy już nie? Czy już nie ma takiej potrzeby i to jest reguła, która już obowiązuje?
To jest reguła, która obowiązuje już niedługo od chwili publikacji w Dzienniku Ustaw e, orzeczenia wyroku Trybunału Konstytucyjnego. E, zwróćmy też uwagę na to, że zasadą w polskim prawie jest zakaz aborcji. Usunięto wyjątek od tej zasady. Skoro nie ma wyjątku, obowiązuje zasada. Sejm nie musi już nic robić. Z chwilą publikacji tego wyroku każde dziecko podejrzane o niepełnosprawność, podejrzane o wadę genetyczną będzie chronione na równi z tym dzieckiem, które jest zdrowe. E, Nic więcej ze strony Sejmu nie jest potrzebne. To orzeczenie ma samoistną moc i tak jak mówiłem, moc na poziomie norm konstytucyjnych. Żeby jakikolwiek Sejm przywrócił rozwiązania eugeniczne, będzie trzeba zebrać dwie trzecie głosów w Izbie Niższej, co jak doskonale wiemy w polskiej scenie politycznej jest właściwie niemożliwe.
I ostatnie pytanie, panie mecenasie, a kiedy ten wyrok może być opublikowany? Jak pan przewiduje długość tutaj okresu?
Spodziewam się, że to będą najbliższe dni.
A, czyli w ciągu najbliższych dni aborcja eugeniczna w Polsce, w polskim prawie zakończy się.
Zapoznać się jeszcze w pełni z tym, jak ten wyrok będzie wyglądał w wersji publikowanej. My też dzisiaj mogliśmy coś jeszcze przeoczyć, ale nie dostrzegałem odroczenia skuteczności orzeczenia w słowach sędziów Trybunału, a zatem zakładam, że z chwilą publikacji będzie skuteczny.
Czyli pan mówił o tutaj o tych, którzy występowali w Trybunale. Ja wspomnę o pana działalności, o działalności Ordo Iuris. Jestem przekonany, że bez, bez państwa takiego wyroku by nie było.
Ja bardzo się cieszę, że nasz list amicus curiae, list przyjaciela sądu, nasza ekspertyza była przywołana w toku debaty w Trybunale Konstytucyjnym. Cieszę się też, że około trzydziestu organizacji z całego świata, organizacji związanych z obroną praw człowieka, z obroną praw dziecka, obroną praw rodzin, podpisało międzynarodowy list do Trybunału Konstytucyjnego podjęty z naszej inicjatywy, bo to pokazało, jak bardzo zależy również opinii międzynarodowej na podniesieniu sztandaru ochrony praw dziecka, ochrony życia w Polsce. Warto porównać. Po drugiej stronie mieliśmy krótką opinię trzech organizacji z Amnesty International. Tutaj trzydzieści organizacji z całego świata, z Afryki, Ameryki, Azji, Europy, które jednoznacznie wspierały Trybunał w podjęciu tej trudnej, odważnej, ale bardzo koniecznej decyzji.
Ostatnie zdanie, czy spodziewa się pan jakichś reperkusji, nie wiem, międzynarodowych nawet e, tej decyzji Trybunału Konstytucyjnego w Polsce?
Na pewno tak. Na pewno tak. Od wielu już lat obserwujemy te naciski na Polskę. Mam nadzieję, że polski rząd, polski parlament, a tym bardziej Trybunał Konstytucyjny są już immunizowane, zaszczepione na tego typu naciski. My zwracamy uwagę na jedną rzecz. Prawo międzynarodowe nie rozstrzyga o prawie do aborcji. Nie ma pojęcia prawa do aborcji w prawie międzynarodowym. Każde państwo samo decyduje o formule ochrony życia. Co więcej, prawo międzynarodowe raczej postuluje pełną ochronę życia, bo chociażby w Konwencji o prawach dziecka czytamy, że każdemu dziecku należna jest właściwa ochrona prawna zarówno przed, jak i po narodzinach.
Oj, chyba, panie mecenasie, chyba się nie słyszymy. Halo, panie mecenasie, czy my się słyszymy, czy, czy, czy nie? Oj, coś, coś z dźwiękiem, nie wiem, czy to po stronie mecenasa, czy, czy u nas. Dobrze, to, to skończymy. Podziękuję serdecznie za komentarz. Bardzo serdecznie dziękuję i pozdrawiam.